Na życiu trzeba się znać. Irka!
Co?
Irka! Chodź tu!
A gdzie jesteś?
Chodź tu! No tu na kratce ze schodami.
No? A co chciałeś?
Chodź, słuchaj, chodź tutaj i idź na górę.
No? Ojej.
Idź na górę i, i kombinuj.
No? No?
Jest ciepło tam?
No ciepło!
Słuchaj, ciepło, a wiesz, gdzie leży Australia?
No Szczepan, ja nie wiem, no co ty chcesz ode mnie tam leży, gdzie żeś se położył, no?
Irenko, chodź tutaj.
Ojej. No!
Ja mówię o kontynencie, który leży pod nami. A ty?
Matko! Myślisz, że coś Marciniakowi się stało?
Nic się nie stało, ja mówię przecież... Siadaj sobie.
No.
Trzeba myśleć głębiej, dalej. Słuchaj, po drugiej stronie pod nami jest gorąca Australia.
Mm.
Teraz zapalimy sobie świeczkę i zrobimy takie doświadczenie. Jak trzymasz o tu rękę daleko, to ci jest jak? No, zimno.
Zimno? No.
A teraz jak tutaj obliczę.
Bo Szczepan boli, że osmażyła rękę, no.
I widzisz, i z tego, i z tego prostego doświadczenia wynika, że zbliżając się do Australii, czyli schodząc po schodach w dół, powinno być coraz cieplej, prawda?
No. No.
Czyli w piwnicy powinna być temperatura bardzo wysoka, a tak nie jest. I co to może znaczyć, Irenko?
To, że może dom odwrotnie zbudowali, Szczepan?
Słuchaj, dalej wynika z tego, że my nie mieszkamy na kuli ziemskiej, tylko wewnątrz kuli i Australia, leżąc po drugiej stronie, jest gdzie? Jest po prostu za chmu, no, chmurami.
Za chmurami.
A teraz powiedz, Irenko, czy chciałabyś do Australii?
No.
No to kurczę, dawaj materac. Weź, weźmy się po prostu za ręce i...
Hop, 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 hop.